Hetmani, zastanówmy się wspólnie, co to znaczy być pewnym siebie mężczyzną. Co sprawia, że kobiety lgną właśnie do pewnych siebie kolesi? Jak możemy opisać to słowami? I zanim odpowiem na te pytania, ty sam zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj swojego własnego wewnętrznego głosu. Co ono ci mówi o pewności siebie? Jakie elementy tworzą pewność siebie? Daję teraz tobie czas na chwilową refleksję. Odpowiedz sobie sam na to pytanie. Daję ci sześćdziesiąt sekund. Zaraz wrócimy do kontynuowania tego materiału. I co? Nie jest do końca to proste wytłumaczyć. <laughs> Przynajmniej dla mnie na początku nie było. A to dlatego, że pewność siebie nie jest jednym prostym pojęciem, lecz złożonym zjawiskiem, które ma różne odcienie oraz formy. Zacznijmy więc od wyróżnienia podstaw. Możemy wyróżnić dwa rodzaje pewności siebie. Pewność siebie zewnętrzną i wewnętrzną. Pewność siebie zewnętrzna to taka, która opiera się na naszych umiejętnościach i kompetencjach, które potrafimy wykorzystać w określonych sytuacjach. Przykładem może być Twój zawód, który wykonujesz. Jeśli pracujesz w danej dziedzinie od dawna, na pewno masz już spore doświadczenie i wiedzę w tej materii. Wiesz, jak sobie radzić z różnymi problemami czy wyzwaniami. Im więcej praktyki masz w danej dziedzinie, tym łatwiej ci się ją wykonuje i nie musisz się tak bardzo na niej koncentrować. Weźmy sobie na przykład pilota samolotu. Nie ma takiego pilota, który nie czułby stresu podczas swojego pierwszego lotu. Jednak im więcej lotów będzie wykonywać, tym bardziej będzie się czuć pewny za sterami. I to samo jest u Ciebie. Po wielu godzinach spędzonych w swojej pracy Twoja pewność siebie na pewno wzrosła, bo widzisz, że potrafisz sprostać coraz to większej ilości sytuacji w swoim zawodzie. To jest właśnie pewność siebie zewnętrzna, czyli ta, która wynika z naszych osiągnięć i umiejętności.
I zewnętrzna pewność siebie w kontekście kobiet to nic innego niż umiejętności uwodzenia. Oznacza to, że posiadasz pewne umiejętności i techniki, które wiesz, że są skuteczne w zwracaniu uwagi kobiet i budowaniu z nimi seksualnego napięcia. Możliwe, że zdobyłeś te umiejętności i techniki poprzez uczestnictwo w jakichś kursach, przeczytaniu poradników czy uczestnictwie w szkoleniach stacjonarnych, a które miały właśnie na ciebie wpływ i na to, jak działa kobieta. Być może jesteś też posiadaczem jakichś moich innych kursów, takich jak Męska Charyzma, która pokazuje ci, jak wykorzystywać swoje umiejętności komunikacji niewerbalnej, czyli swojego spojrzenia, głosu, dotyku, żeby kobiety czuły do ciebie silne przyciąganie. Ale ogólnie nieważne, jak dużo teorii na temat uwodzenia posiadasz, na pewno masz jakąkolwiek świadomość tego, co działa na kobiety i co je może podnie- podniecać. No i w tym momencie musimy się na chwilę zatrzymać. Oczywiście nie znam cię, ale na pewno próbowałeś kiedyś chociaż raz wykorzystać którąś właśnie z tekstów, technik na realnej kobiecie, ale nie osiągnąłeś jakoś za bardzo zamierzonego efektu. Albo zablokował cię wtedy stres i nie zrobiłeś niczego, albo kobieta nie zareagowała tak pozytywnie, jak się spodziewałeś, lub nawet odrzuciła cię tak forever. Skąd się właśnie bierze ten problem? Dlaczego nie czujesz się swobodnie i pewnie w kontaktach z płcią przeciwną, mimo świadomości, co masz z nimi robić? Odpowiedź jest prosta. Brakuje ci pewności siebie wewnętrznej. I to ona jest kluczem do sukcesu w relacjach międzyludzkich, a nie tylko i wyłącznie twoja pewność siebie zewnętrzna, która opiera się na umiejętnościach i twoich kompetencjach. No dobrze, to czym jest pewność siebie wewnętrzna? Pewność siebie wewnętrzna to taka, która wynika z tego, kim jesteś i jak się czujesz sam ze sobą. To taka, która nie zależy od tego, co robisz i co już osiągnąłeś. To taka, która jest w tobie i tylko dla ciebie. I na pewność siebie wewnętrzną składają się trzy podstawowe filary. Pierwszym z nich jest poczucie własnej wartości, czyli to wewnętrzne przekonanie, że jesteś godny szacunku, że jesteś wyjątkowy, niezależnie od tego, co inni o tobie pomyślą i powiedzą. To jest świadomość, że masz prawo do bycia sobą i wyrażania swoich potrzeb oraz opinii, kiedy tylko chcesz. To wiara w to, że masz coś do zaoferowania światu oraz innym ludziom. Drugim filarem jest odwaga. I odwaga w kontekście poznawania kobiet to inaczej zdolność przezwyciężania swojego lęku czy jakiejś formy niepewności, które mogą pojawić się podczas nawiązywania kontaktu z nieznajomymi kobietami.
I odwaga w takich sytuacjach y, obejmuje umiejętność inicjowania rozmów, okazywania im swojego zainteresowania, ale również i ryzykowanie utraty tego zainteresowania. I warto zaznaczyć, że odwaga nie oznacza wcale braku strachu, ale raczej zdolność do działania pomimo obecności tych negatywnych uczuć. I trzecim, ostatnim filarem jest samoakceptacja. Czyli to akceptacja siebie takim, jakim jesteś, ze wszystkimi swoimi zaletami i wadami. To szacunek dla swojego ciała, wyglądu oraz osobowości. To brak potrzeby porównywania się z innymi i naśladowania ich. To pokonanie, pokochanie siebie za to, kim jesteś, a nie za to, kim chciałbyś być. I te trzy cechy tworzą fundament twojej pewności siebie wewnętrznej. Jeśli je posiadasz oraz pielęgnujesz je cały czas, twoja pewność siebie będzie naturalnie promieniowała na zewnątrz i będziesz przyciągał kobiety do siebie jak magnes. Jeśli natomiast brakuje lub są niskie te wartości, te filary, to twoja pewność siebie będzie sztuczna i krucha, a kobiety po prostu będą to wyczuwać i cię odpychać.
Ale, ale zaraz, zaraz. Czy ty, James, nie zaprzeczyłeś teraz sam sobie?
Możesz się właśnie teraz zapytać, czy jeśli będę odnosił sukcesy z kobietami dzięki stosowaniu twardych umiejętności uwodzenia, to czy nie zbuduję właśnie w ten sposób swojej wewnętrznej pewności siebie? Bo skoro widzę, że jakieś konkretne działanie, yy, czyli w tym wypadku nasze umiejętności uwodzenia przynoszą mi jakiś pożądany rezultat, to czy nie poczuję się właśnie przez to już bardziej pewny siebie wewnętrznie? Czy świadomość swoich umiejętności nie wpłynie wewnętrznie na moją pewność siebie? No właśnie, bo przecież to dokładnie powiedziałem na początku tego materiału. Słuchajcie, to prawda, że im dłużej coś robimy, tym lepiej to robimy i stajemy się w tym bardziej jakby obyci, czyli pewni, pewni siebie. Niestety, ale w przypadku interakcji społecznych, choć nasze umiejętności socjalne są bardzo ważne i można się ich nauczyć, to nie muszą one mieć bezpośredniego czy dużego wpływu na naszą wewnętrzną pewność siebie. A to dlatego, że pewność siebie zewnętrzna, czyli umiejętności tutaj uwodzenia, umiejętności rozmowy, nie muszą się przełożyć na pewność siebie wewnętrzną. Oczywiście może się tak zdarzyć, ale to jest rzadkie zjawisko. I sukces w zbudowaniu prawdziwej pewności siebie nie wynika więc z naszych umiejętności uwodzenia, lecz z naszego, powinna wynikać z naszego wnętrza. Pewność siebie, która przyciąga do siebie kobiety, to nie pewność poparta tym, że wiesz, co robić z kobietami, A z twojej pewności siebie opartej na samoakceptacji, twojego wysokiego poczucia wartości i twojej wysokiej odwagi w przekraczaniu swojej strefy komfortu. Umiejętności to nie wszystko. Owszem, są ważne, ale nie wystarczą, żebyś poczuł się pewnie i wartościowo. Jeśli mi nie wierzysz, że umiejętności uwodzenia mogą mieć bezpośredni wpływ na kształtowanie naszej wewnętrznej pewności siebie, sprawdź po prostu to na sobie. Wybierz się któregoś dnia na polowanie. Przeszukaj w internecie, jakie są najskuteczniejsze teksty na podryw i triki. Możesz nawet wziąć mój kurs Męska Charyzma bez strachu, czy poradnik Zakazany Dziennik, bo tam zobaczysz, jak możesz zagadywać dziewczyny i jak prowadzić interakcje dalej. Znajdziesz też tam mnóstwo właśnie gotowych tekstów i narzędzi do zaintrygowania kobiet, więc weź to sobie wszystko, zaplanuj wcześniej idealną rozmowę z nieznajomą dziewczyną, przygotuj sobie kilka ciekawych pytań, które je mogą zainteresować, które stworzą rozmowę. Pewnie też zdajesz sobie sprawę, że dotyk działa na wyobraźnię kobiet, dotyk może ją podniecać, więc do dzieła. Jeśli chcesz to przetestować, wyłącz ten film w tym momencie i wróć do tego fragmentu, gdy już to zrobisz. Po prostu weź sobie całą wiedzę uwodzenia, jaką posiadasz, idź teraz na miasto albo wtedy, gdy będziesz mógł i wróć z powrotem później do tego filmu. <laughs> Jeśli nie chcesz teraz nigdzie iść, to nie muszę zgadywać, ale ty pewnie sam wiesz, że nie jest to takie proste. Nawet jeśli już siedzisz w temacie uwodzenia wiele lat, zagadałeś setki kobiet, a nawet masz, miałeś już jakieś sukcesy z fajnymi dziewczynami. Teoretycznie ty wiesz, jak zdobyć laskę. To nie jest żadna tajemnica. W internecie jest mnóstwo wiedzy na ten temat. Problemem są jednak twoje blokady, twoje nerwy, niepokój, wymówki, które cię ogarniają podczas podchodzenia do dziewczyn, czy lęk na przykład przed piękną kobietą i jej reakcją na ciebie. Tak więc możesz mieć całą teorię o uwodzeniu w głowie, ale wciąż czuć się mało pewny siebie przy na przykład bardzo atrakcyjnej dziewczynie. Może się oczywiście zdarzyć, że trafisz w dziesiątkę, bo akurat twój scenariusz idealnie pasował do sytuacji i udało ci się poderwać dziewczynę mimo na przykład, nie wiem, stresu czy, czy, czy małej, niskiej pewności siebie. Ale co jest później, co będzie dalej, gdy się spotkacie na randkę? Ona zobaczy i, i wyczuje, że twoją prawdziwą naturę, to jak się czujesz sam ze sobą, możesz to sfejkować na samym początku, ale jeżeli masz niską pewność siebie, Masz niskie poczucie wartości, to tak czy siak wyjdzie. Nawet przez milisekundę w twojej mikroekspresji ona to odczyta i oceni cię po prostu jako osoba, która udawała i zacznie po prostu coraz bardziej ciebie testować, żeby cię zdemaskować. Niestety tak to <laughs> działa u kobiet. Z kobietami nie ma gotowych recept. Musisz być elastyczny, spontaniczny, żeby sprostać każdej okazji, każdej sytuacji. I żeby być elastyczny, spontaniczny i przede wszystkim prawdziwie pewny siebie, musisz po prostu zacząć od swojego wnętrza. Jeden z moich fanów napisał mi ostatnio: James, kobiety muszą poczekać. Najpierw chcę się do nich odpowiednio przygotować. Zajmuję się teraz swoją firmą, rozwojem tej firmy, więc za kilka lat będę miał więcej na pewno pewności siebie. Kobiety przecież kochają facetów z biznesem. I widzę też podobny teraz trend z siłownią. Faceci naoglądali się materiałów o Andrew Tate'cie czy tego typu podobnych materiałach o Sigmach i uważają, że kobiety same przyjdą, jeśli będą mieli wyrzeźbione ciało i będą miały, będą mieli swój biznes. No cóż, musiałem trochę ostudzić swojego e, ucznia, bo to nie do końca prawda. Tak, kobiety lubią facetów z biznesem i mięśniami, ale to nie oznacza, że będą oni pewni siebie z kobietami. Dlaczego? Bo pewność siebie ma wiele twarzy. Pewność siebie w pracy nie musi być taka sama jak pewność siebie wśród kobiet. Dobrym tego przykładem jesteś ty sam. Już wcześniej mówiliśmy o tym, że im dłużej robimy coś, tym lepiej się w tym czujemy. W pracy wiemy co i jak. Czy to jednak sprawia, że jesteś pewny siebie z kobietami, bo wiesz, co masz <laughs> robić w swojej pracy? No, niekoniecznie. Czy dla przykładu kardiochirurg, który ratuje setki żyć rocznie i jest w tym świetny, będzie mistrzem uwodzenia? Nie ma takiej reguły, bo pewność siebie w chirurgii to co innego niż pewność siebie w uwodzeniu. Możesz więc być super biznesmenem, umieć ogarniać wielkie kurwa pieniądze, ale być beznadziejnym podrywaczem. No chyba że wpadniesz na pomysł płacić kobietom za ich towarzystwo, ale nie nazywaj tego umiejętnościami uwodzenia, ani nie, nie, nazywam, nie nazywaj tego wpływem twojej pewności siebie na pozytywne relacje z kobietami. Możesz chodzić na siłkę pięć razy w tygodniu, zrobić się wielki, ale to też nie zmieni twoich przekonań na temat kobiet. Możesz się oczywiście dzięki temu stać pewniejszy siebie, bo sam zaczniesz oceniać siebie jako atrakcyjniejszego, ale to będzie za mało, chociaż i tak serdecznie zachęcam Cię do ćwiczeń.
Tak czy siak. Ja sam ćwiczę na przykład od szesnastu <laughs> lat, więc to nie jest tak, że ja neguję siłownię, ale niekoniecznie sama siłownia <laughs> sprawi, że będziesz miał sukcesy z kobietami. Ale słuchajcie, jedynym zawodem, który może pomóc w uwodzeniu, to zawód, który wymaga od ciebie ciągłej interakcji z drugim człowiekiem twarzą w twarz, najlepiej też z wieloma kobietami. Idealnym przykładem tego są handlowcy. Pewnie słyszałeś już o tym, że handlowcy są dobrzy z dziewczynami i że mają w cudzysłowie gadane. I nie będziemy już dywagować nad tym, czy rzeczywiście chodzi tu właśnie o wpływ ich gadania na ich skuteczność, ale żeby być bardzo dobrym sprzedawcą, przede wszystkim bardzo dobrym, trzeba być lekko arogancki i pewny swojego produktu. Więc ta ich pewność siebie nie wynika jednak z samych umiejętności socjalnych, a z ich pozytywnych cech. I nie znam dobrego sprzedawcy, który ma na przykład niskie mniemanie o sobie. Nie znam takiego, który cały czas na siebie narzeka, a nie wiem, ma rewelacyjną sprzedaż. Ci, których znam, którzy robią zajebiste wyniki, odznaczają się najczęściej właśnie pozytywną energią, dobrym nastawieniem, wysoką samooceną i co najważniejsze, są odważni w negocjacjach i przedstawiania jakichś niekorzystnych nawet warunków yy, dla swoich klientów, ale korzystnych dla nich i dla ich firmy. Ich sukces leży więc w tym, że mają po części wyrobioną, prawidłową wewnętrzną pewność siebie. Więc zwykle ci najlepsi męscy sprzedawcy to też tak zwani naturale, o których dowiecie się już w kolejnym odcinku. Tak więc, by przyciągać kobiety, należy popracować nad wewnętrzną pewnością siebie, a nie tylko na samych twardych umiejętnościach uwodzenia. One będą idealnie działać wówczas, gdy właśnie jesteśmy pewni, pewni, pewni siebie wewnętrznie. Bo gdy mamy ułożony środek, to zdobywanie umiejętności uwodzenia, zdobywanie twardych umiejętności będzie już tylko wisienką na torcie. Będzie to też niezwykle spójne z tym, jacy jesteśmy naprawdę. Tak więc podsumowując, pewność siebie, która przyciąga kobiety jak magnes, to pewność siebie wynikająca z naszego poczucia wartości, odwagi i samoakceptacji. Gdy już osiągniemy prawidłową wewnętrzną pewność siebie, dopiero wtedy możemy brać się za zdobywanie kompetencji i uczyć się umiejętności uwodzenia. Przynajmniej najlepiej robić to właśnie w tej kolejności. Gdy najpierw właśnie zapracujemy nad właściwym poczuciem wartości, wówczas osiągniemy e, Tak zwaną samoskuteczność, czyli wewnętrzne przekonanie o własnych możliwościach popartych umiejętnościami, które właśnie posiedliśmy. Stajemy się wówczas perfekcyjnym uwodzicielem, który jest spójny sam ze sobą i nikogo nie udaje. W następnym odcinku dowiecie się, jakie osoby uosabiają właśnie te wartości i jakie mają z tego powodu rezultaty. Od teraz co dwadzieścia cztery godziny od godziny zakupu tego kursu otrzymywać będziesz kolejne materiały, aż wyzwanie się zakończy. Do zobaczenia w następnym odcinku.